Witam szanownych widzów mojego niszowego kanału YouTube'owego, na którym staram się tłumaczyć swój punkt widzenia, przedstawiać rzeczywistość tak, jak ja ją widzę i z którym z powrotem ruszam. Ruszyłem już, bo nagrałem i wrzucam film odnośnie Ukrainy i sytuacji, która się teraz komplikuje nam w życiu, ale nie ukrywam, że chciałem reaktywować ten kanał z kilku powodów. Z jednego, jednym, jednym z powodów jest to, że kilka osób, w tym Maniek, dziękuję serdecznie za motywację, pisze do mnie, że dla nich to dla niego on uważa, że oglądanie i słuchanie kanału, w którym się nie szuka sensacji, w którym nie ma napięcia, w którym nie ma e, takiego plastikowego dziadostwa, które ma uderzać, kłuć w oczy, tylko w którym być może jest poszukiwanie pewnej refleksji i oglądanie świata z pewną właśnie refleksją, że to jest potrzebne, żeby trochę było normalności. Dziękuję. Właśnie chciałbym, chciałbym, żeby to, co nagrywam, co tworzę, żeby było właśnie formą normalności. Żeby to nie było coś, co jest nastawione na jakieś e, mm, spektakularne pomysły. Zdaję sobie sprawę nawet po, po kanale, który prowadzę równolegle, tym kanale spadochronowym, który jest kanałem specjalistycznym, którym włożyłem dużo energii, dużo pracy. I zdaję sobie sprawę, że cała oglądalność mojego kanału, który prowadzę przez kilkanaście lat, i tak nie, nie, nie osiągnie oglądalności jednego podpalonego bąka. W związku z tym w tym, w tym świecie są rzeczy, które są bardziej oglądalne, które są mniej oglądalne, ale jeżeli są ludzie, którzy chcą oglądać, nawet jeżeli jest to kilka osób, to uważam, że jest to już sytuacja, która powinna motywować. Ale, ale, właśnie to ale. Ostatnie nagrania, które były na kanale, dotyczyły kowida. I tutaj z, również z Mańkiem mamy podobne przemyślenia, ale też z ludźmi, którzy przyjeżdżają do mnie, do, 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 do mojej bazy tutaj spadochronowej, mamy podobne przemyślenia, że faktycznie COVID nas trochę zczochrał. COVID nas zczochrał pod, pod wieloma względami. To nawet nie chodzi o to, że pojawiło się zagrożenie utraty życia, dlatego że to zagrożenie utraty życia jest, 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 jest permanentne. Cokolwiek byśmy nie robili, to nam grozi utrata życia. Nie? To dookoła się pojawiają różnego rodzaju wirusy, które, które są dość śmiertelne. Nie jest nam to oczywiście tak źle jak w Afryce, że kosi ich wirus eboli, ale cały czas się pojawiają różnego rodzaju choroby, które mniej lub bardziej nas wykańczają. Nie mówię o smogu oczywiście, który też wykańcza. Wszystko, co jest dookoła nas, próbuje nas wykończyć, ale nagle się pojawiło coś, co osiągnęło charakter pandemii. To nie jest już, to już nie jest byle co. Jeżeli, jeżeli giną miliony ludzi, to już, to już jest choroba, przed którą trzeba się, na którą się zastanowić. I w tym momencie, co mnie, co mnie dobiło? Nie ukrywam, że mnie dobiło to, że nawet to, nawet to, że jest choroba, było dla niektórych ludzi przyczynkiem do tego, żeby pracować na kolejnym kontrastowaniu społeczeństwa, na tym, żeby podzielić ich na tych, którzy wierzą w szczepionkę, i na tych, którzy nie wierzą w szczepionkę. Kilkanaście osób jest w stanie dystrybuować po swoich kanałach informacyjnych rzeczy, które są tak bzdurne, że aż trudno jest to, to, to pojąć. Ale nie można nic powiedzieć, bo konstrukty myślowe, które zostały im sprzedane, mają, mają wrażenie tego, że mają, nie tyle wrażenie, mają, są na tyle z, chwytne, że w krótkiej dyskusji nie da się nic zrobić. W żadnej dyskusji, w której są, ale nawet nie to, bo jaką możemy prowadzić dyskusję, jeżeli jesteśmy osobami, które powiedzmy na czymś się nie znają. Teraz się każdy zna, bo jest specjalistą w ciągu paru minut w internecie, a jeżeli przyjdzie lekarz i powie, że nie jest tak, to zaraz dostanie informację zwrotną, że on prawdopodobnie jest przekupiony przez Big Pharma, że to, to tak nie jest, że ma jakieś inne ukryte cele, w których, których mówi i nieprawdę, bo prawda jest inna i tylko oni znają prawdę, tylko oni są oświeceni i tak dalej, i tak dalej. Kolejny, kolejny się zrodził, kolejny się zrodził kontrast, który po, podzielił ludzi na my i oni i to w straszny sposób, dlatego że jedni ludzie, jedni ludzie, no przykre, że to tylko z jednej strony w drugą stronę, ale jedno, jedni ludzie tych, którzy wierzą w szczepionki, to zaczęli podpalać punkty szczepień, zaczęły się pojawiać jakieś e, pogróżki, jeżeli chodzi o życie ludzkie. To jest, to jest straszne. O, o coś, co jest, gdyby, gdyby podczas mm, grypy hiszpanki, gdyby była, gdyby była szczepionka, gdyby ludzie widzieli, a nie mieli takiej redystrybucji fejków, jak teraz mamy, przypuszczam, że każdy by z radością witał taką szczepionkę. Nawet jeżeli, nawet jeżeli ona nie została wieloletnio sprawdzona. Jeżeli jest nowy wirus, to nie możemy poczekać wiele lat na sprawdzenie, po prostu nie będzie komu czekać na to sprawdzenie, bo się załamią systemy opieki zdrowotnej. I to była, to była jedna rzecz. Druga rzecz, że jesteśmy w pewnym momencie, jesteśmy istotami społecznymi. I jako istoty społeczne potrzebujemy kontaktów międzyludzkich, a zostaliśmy zamknięci w domach, zostaliśmy ograniczeni w jakiś sposób. To też było coś, co, co dało, co dało mi doła. Kolejnym dołem być może nałożyło się na to, że, że w okresie, kiedy się pojawia pandemia, też nałożyło się to, że no ja się też ja się starzeję, w związku z tym wchodzę też w taki, taką, taką grupę wiekową, w której przychodzą i pojawiają się różnego rodzaju inne przemyślenia. Zaczynamy widzieć, że jesteśmy w drugiej, w drugiej połowie swojego życia, zaczynamy robić też pewne e, rachunki, co nam wyszło, co nie wyszło, ile możemy jeszcze zrobić, ile nie zdążymy już zrobić, jak to będzie wyglądało. I w obliczu tej pandemii te, te, te wszystkie scenariusze, które się pojawiają, są scenariuszami o wiele bardziej mrocznymi. Nie wiem, czy są z tego powodu bardziej mroczne, że właśnie panuje pandemia, czy to jest moje subiektywne spojrzenie na te, na te problemy, jako osoby, która być może widzi to trochę bardziej czarno, bo widzi, że na przykład za kilkadziesiąt lat już mnie nie będzie, a być może za kilkanaście będę już nie na tyle sprawny, abym mógł zrobić to, co bym chciał robić. I kolejna rzecz, że być może nie będzie mi się chciało, nawet jak będę mógł coś robić, to nie będzie mi się chciało tego robić. I taka pętla, która się wokół człowieka zacieśnia, powoduje, że coraz mniej mu się chce. Akurat o tyle mam duże szczęście, że mam masę roboty i zawsze mam tą robotę. W związku z tym nie jestem w stanie usiąść i wpaść, nie wiem, w depresję, dlatego że nie, nie mam, nie mogę zamknąć tej pętli myślowej. Jest ona przecięta ciężką, ciężką robotą. To nic absolutnie do osób, które są naprawdę chore na depresję. Raczej to było w stronę tych osób, które podpinają się pod tych chorych na depresję i tylko są leniwymi lamusami, którzy po prostu są niezadowoleni z własnego życia. Nie chodzi mi o tych, co mają depresję kliniczną, bo to znowu jest mieszane i znowu między, między tymi grupami zwolenników albo niejako walczących o uznanie tej choroby, która jest chorobą, ścinają się z tymi, którzy widzą lamusów, którzy się pod to podłączają, żeby tylko uzyskać jakieś środki socjalne. I zrobiło się kiepsko, ale zaczęło się coś zmieniać. Najpierw się troszkę zmieniało, tak sobie myślę, a może zacznę nagrywać coś z powrotem, może coś tam sobie pogadam, bo lubię, po prostu lubię. A może podzielić się tym, po co zbierać informacje, jak się nie można nimi potem podzielić. Jak, ja, to jest, to jest uważam, nieuczciwe trochę, nie? Więc myślałem sobie, że ponagrywam, ale nie było, nie było jakiegoś takiego motoru. No i motor, jeden z takich najsilniejszych moich motorów to się okazało wtedy, kiedy mogłem sobie skoczyć ze swoim synem w tandemie. Powiecie, no znowu spadochroniarstwo, ale nie, pod tym nie, nie chodzi mi o pod kątem spadochronowym. Chodzi mi o, o to, że jeżeli można ze swoim nastolatkiem, który zresztą jest nastolatkiem po prostu jak wersja demo, nie? Który nie wiem, jak on nam się uchował, ale się uchował niesamowicie. I ta wersja demo, która zawsze marzyła o tym, żeby skoczyć, była z mojego punktu widzenia skrępowana przepisami w Hiszpanii, że dopóki nie będzie miał szesnastu lat, nie będzie mógł wyskoczyć z samolotu. I męczyło mnie to, bo tak naprawdę zrobiłem uprawnienia, wznowiłem swoje uprawnienia po wielu latach. Kot patrzy na mnie z wyrzutem, że go pogoniłem. Wznowiłem swoje uprawnienia właśnie dla niego, żeby sobie z nim skoczyć, bo za bardzo tandemów mi się nie chce robić, znaczy, przepraszam, nie chciało mi się robić, ale wznowiłem się i pojawiła się nowa strefa, która funkcjonuje blisko około stu dwudziestu kilometrów od tego miejsca, gdzie tutaj skaczemy. I mówię tak, tam mam znajomych, mówię tak, dogadam się na pewno z nimi, jakby co, to podpiszę papiery, że młody ma szesnaście lat albo więcej i sobie skoczę. Mówię, mam to w dupie, nie? Nawet jeżeli, jeżeli mam przez ten skok stracić swoje uprawnienia na to, to mówię, to, to i tak będzie fajnie, nie? To, to jest na tyle, na tyle ważne, że potem już mogę tandemów nie robić. Takich zrobiłem tyle tysięcy, że mogę już więcej ich nie robić. No i Ula zrobiła research. Mam nadzieję, że bardzo was nie, nie, nie boli, że wplatam do języka angielskiego słowa, żeby nie było tak, że... Jak... Ale nie mieszkam, nie mieszkam w Nowym Jorku i to nie dlatego, że zmieniam już język. Zrobiła, zrobiła wywiad środowiskowy i okazało się, że tak naprawdę w Hiszpanii nie ma takiego, takiego wymogu szesnastu lat, że jest tylko ograniczenie odnośnie wzrostu i masy. Czy po prostu byłem nieładnie wprowadzony w błąd przez osoby, które prowadzą tą strefę, być może po to, żebym nie próbował gdzie indziej. I powiedziałem, to jak tak, to próbujemy. I skoczyłem, skok, no dla mnie coś, wydarzenie niesamowite. Nie mówię o samym, o samym, o samym skoku, bo skok jak skok, nie? Ale, ale to, że można skoczyć ze swoim synem i że jest się um, z taką mieszanką uczuć, którą, którą nie jest, która jest bardzo trudna do, do, do wyrażenia, bardzo trudna do opisania, bo niektórzy mówią, że dumny ojciec, dumny syn, a ja tam nie widziałem żadnej dumy w swoich, ani, ani u jego w relacjach, ani w mojej, tam, tam nie było dumy. Ale była na pewno satysfakcja. Satysfakcja na pewno bez wątpienia jest olbrzymia. Była jakaś taka łezka mm, nostalgii, że czas płynie tak szybko i coś się przemienia. Było coś takiego, że aż mi się głos łamie.
Że można dać komuś zrealizowanie jego marzeń powiązane z pasją, która, którą sam toczy przez trzydzieści lat. Mieszanka niezwykle mocna, niesamowicie, myślę, że dla niego i dla mnie. Nie? I ten skok po wylądowaniu, o, akumulatory były nawet naładowane tak, że skwierczało. Nie? I od tego momentu sobie myślę, dobra, to nie tylko, to, to jest jakiś dla mnie też znak, nie? Skoro wszystko wróciło z powrotem, nie? Znowu mówię tak, jestem w nowym miejscu, mogę znowu sobie sam układać tandem, mogę zająć się swoim pasażerem tak jak chcę, mogę spędzić z nim czas, mogę wszystko zrobić, bo skoczyłem tam z innymi ludźmi. Wszyscy to, to szanują, się z tym cieszą, z tego się cieszą, nie? Nigdzie nam się nie spieszy, nie? To jest to, ja mówię, okej, znowu, znowu mi się chce. Po tylu latach znowu mi się zachciało. I zachciało mi się też znowu i wróciłem do tego, dlaczego, dlaczego w tym trudnym czasie mógłbym znowu coś ponagrywać. Doszedłem do dość prostego wniosku. Tego, czego mi brakuje, to brakuje, brakuje mi diety. Ale, ale, nie chodzi mi oczywiście o dietę jako samo żywienia, tylko że zostało pozmieniane to i dieta została tak z, zminimalizowana, tylko, do, tylko i wyłącznie do tego, co mamy jeść, albo czego mamy nie jeść, że zostało to oddzielone od tego, co starożytni pojmowali jako dieta. Dieta, czyli to, w jaki sposób mamy poukładany nasz dzień życia. Żeby zobaczyć to, co na przykład widziałem u młodego, kiedy jeszcze był małym srajdlem i walił w pieluchę, to miał pewien prosty cykl życiowy. Budził się, więc był głodny. Dostawał, dostawał paszę, jak dostał paszę, to tam było węgli sporo, w związku z tym się uaktywniał, zaczynało się, zaczynała się gimnastyka, na początku tylko oglądanie swoich rąk i nóg, a potem coraz bardziej skomplikowana motorycznie, ale była lekcja, która była lekcją fizyczną, motoryczną. Potem następowała lekcja e, poznawcza, po lekcji, bo, bo już się zmęczył, w związku z tym zaczął oglądać świat, co się dzieje dookoła, jak ile, ile, ile musiało być sporo nowych szczegółów, niekoniecznie gęby, które się nachylają i zapełniają mu cały jego widok, który jest dookoła ciekawej rzeczywistości. Jak się nachapał tego wszystkiego poznawczo, to szedł spać. No i potem jak się obudził, to był głodny, jadł, gimnastyka poznawczo i to, to był dość ustalony, prosty rytm, który łatwo było dostrzec i na pewno natura się nie może mylić. Oczywiście dla nas już tak nie może być, że i nawet byśmy nie chcieli. Jest to moim zdaniem o wiele bardziej skomplikowany rytm, w którym trzeba zachować pewien balans pomiędzy aktywnością fizyczną, pomiędzy odpoczynkiem, pomiędzy dobrym jedzeniem, ale i zbilansowanym jedzeniem, bo jest to niezwykła przyjemność nie tylko jeść, ale umieć przygotować sobie jedzenie, które, które chcemy zjeść. Wreszcie kwestie poznawcze, które są istotne, żebyśmy ciągle się uczyli, czegoś dowiadywali, rozumieli, kształtowali swój punkt widzenia, który nie jest niezmienny, on cały czas płynie wraz z informacjami, które do nas dochodzą. Żebyśmy potrafili, no też jest ta kwestia, którą mówimy o kwestii duchowej, która została z życia racjonalnego wypchnięta jako yy, bójdy smalone, ale tak naprawdę kwestia duchowa, czyli myślenie o tym, jak funkcjonujemy w świecie, który nie, nie, nie do końca może być przez nas jeszcze ogarnięty i poznany, ale jak, jak budować swoje wnętrze, jak czuć się ze sobą dobrze, to są też istotne rzeczy, które powinny mieć swoje miejsce właśnie w dniu.
I wreszcie nie jesteśmy rentierami, chociaż być może mam na swoim kanale rentierów, którzy, którzy już nie muszą pracować, ale też potrzebujemy mieć pewną aktywność fizyczną, przepraszam, aktywność zawodową, niekoniecznie fizyczną, niektórzy mają fizyczną, niektórzy nie, ale potrzebujemy wpleść tą aktywność zawodową, najlepiej, żeby to była aktywność zawodowa, która daje również satysfakcję. I odpowiednio przygotowany, odpowiednio przygotowany plan, schemat takiego funkcjonowania moim zdaniem jest rzeczą, która pozwala wrócić do tego, do naszego zaakceptowania rzeczywistości. Uważam, że te regularne działania, które są powtarzalne i akceptowalne, które są przewidywalne, dają nam więź z rzeczywistością i pozwalają nam się w tej rzeczywistości rozgościć. Być może w małym kawałku, to nieważne. Jeżeli nawet to jest mały kawałek rzeczywistości, to z tego małego kawałka, w którym czujemy się, że dobrze oparliśmy się stopami o ziemię, jesteśmy w stanie prowadzić obserwację, co się dzieje dookoła. Jeżeli w tym miejscu sami siebie nie akceptujemy w tej rzeczywistości, w której jesteśmy, raczej będzie też bardzo trudno nam poobserwować rzeczywistość, która jest dookoła nas. W związku z tym wydaje mi się, że drogą do mojego, mam nadzieję też, że ktoś sobie z tego weźmie jakiś przykład, tak, tak będę teraz robił. Wróciłem znowu do treningów, nie, nie, nie bez powodu. Zobaczyłem zdjęcie na powietrzu, bandzioch mi taki wisi po, po, trzecim, po trzeciej fali kowida. O, latają, trzeba będzie pojechać na lotnisko. Po trzeciej fali kowida, że mówię, trzeba się wziąć za treningi, ale treningi są bardzo potrzebne. Mi są bardzo potrzebne, tym bardziej, że kiedyś byłem sportowcem, w związku z tym ten organizm za młodu został ukształtowany do dużych obciążeń. Jeżeli nie trenuję, zaczynają, zaczynają mnie boleć, zaczynam mieć arytmię, przestaje wszystko działać. Zaczynam zapierdzielać, wszystko wraca do normy i pojawia się również satysfakcja. To, czego szukamy, satysfakcja. Szczęście jest po prostu wokół nas. Szczęście jest stanem, który może być tylko zmęcony, zmącony przez nieszczęścia, natomiast nie, nie ma co za nim ganiać, nie ma co za niego próbować go złapać, bo ono jest dookoła. Ale satysfakcja to już jest kwestia, która jest rzeczywiście związana z naszą interakcją z rzeczywistością, czyli jeżeli zrobiliśmy coś, co chcieliśmy zrobić, wyszło tak, jak powinno zrobić, możemy poczuć satysfakcję. Jeżeli zrobiliśmy, nie zrobiliśmy tego, możemy tak nie czuć. To znowu będzie kwestia oczekiwań, ale robiąc dobry trening, sam osobiście odczuwam nie tylko fizyczną przyjemność, w sensie ciało odpowiada mi też tym, że chciało tego ruchu, ale też w głowie nie będę wnikał, jakie powstają, jakie powstają chemikalia, które, które powodują nasze, nasze poczucie zadowolenia, ale jest zauważalna, odczuwalna, bezsprzecznie satysfakcja. I można, można taką samą satysfakcję czerpać, kiedy się dobrze ugotuje, taką samą satysfakcję, kiedy coś wyszło w pracy, taką samą satysfakcję, kiedy nawet się dobrze wyspaliśmy. Wszystkiego można będzie czerpać przyjemność i dostrzec to szczęście, które jest dookoła, dookoła nas, jeśli pewne kwestie w swoim życiu unormujemy, czyli stworzymy pewną strukturę, pewną bazę. I chciałbym teraz ten kanał, który do niego wracam i którym będę nagrywał, nagrywać rzeczy, które dotyczą właśnie tych wszystkich rzeczy. Czyli to jest o tym, jak przygotować treningi, co kiedyś robiłem, o tym, jak przygotować posiłki, co kiedyś robiłem, o tym, jak się wreszcie bawić jakimiś rzeczami, na przykład jak młodego zmuszę, żeby uczył się używać gaśnicy, zrobimy pożar i będzie ją gasił, ten, ten ogień. W związku z tym takie rzeczy, które wydaje mi się, że przydadzą się ludziom, którzy to oglądają, do tego, żeby odnaleźć swój spokój i mm, W świecie dziwnym, w świecie zaganianym, w świecie mocno fałszywym, w świecie rzeczy, które ludzie mówią, aby to, co ludzie chcą usłyszeć. Mam nadzieję, że kanał, który jest niszowy i pewnie pozostanie niszowy, aby można było sobie posłuchać kogoś, kto mówi to, co może powiedzieć, kto nie musi, nie musi tego powiedzieć. Mam ochotę to powiedzieć i nie za bardzo mnie interesuje. Oczywiście każdy chciałby akceptacji, ale nie, nie mówię tego, co ktoś chce usłyszeć, bo nie za bardzo mogę nawet wiedzieć, co ktoś może chce usłyszeć, nie? To następuje już takie przekłamanie, jeżeli ja bym chciał zgadywać, co ktoś chce usłyszeć, że dlatego powstaje tyle bullshitu i każdy metodą próby tak zwanej bojowej narympał próbuje znaleźć coś, co potem w oglądalności wychodzi, że to było dobre. I dalej kontynuują takie głupoty i te głupoty są dookoła nas i niektórych te głupoty męczą. W związku z tym dla tych zmęczonych tymi głupotami postaram się w miarę sprawnie prowadzić kanał, na którym będę w pewnej kontrofensywie, pokazując jedynie to, co mam ochotę pokazać. Być może nieraz to będzie humorystyczne, być może nie. Myślę, że im bardziej będą baterie naładowane, tym bardziej materiały będą też wesołe. Myślę, że pomimo upływającego wieku humor we mnie pozostaje i że będziecie z tego zadowoleni. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie. Mam nadzieję, że się rozkręcę. Widzę na kamerze, którą teraz używam i patrzę, że rozmawiałem. No, rozmawiałem, chociaż oczywiście bardziej yy, trafne było, że powiedziałem, że mówiłem, ale zawsze mi się wydaje, że z kimś rozmawiam, że jakby ktoś nam, naprzeciwko mnie siedział i mogę z nim pogadać i że wiem, że mnie słyszy. Prawie osiemnaście minut. Dziękuję serdecznie. Pozdrowienia z Pokiem. Do następnego filmu. Teraz pewnie będę musiał polecieć coś tam skoczyć, ale już obrabiam to tak, żebyście dzisiaj, czyli w niedzielę, żebyście mieli to już na kanale. Ha! I znowu satysfakcję czuję, że nagrałem. To jest właśnie satysfakcja. Zbierałem się, zbierałem, aż się zebrałem. A teraz wyłączam kamerę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich jeszcze raz.